Cześć! To zadanie rozwiązałem w dwóch odcinkach. Ten drugi odcinek jest bonusem dla osób wspierających kanał, natomiast teraz chciałbym, żebyśmy przez momencik rozpisali założenie oraz tezę do zadania. Założenie wygląda tak. Mamy pewną liczbę a, tak ją sobie nazwałem dowolną, do, dowolną literką z alfabetu i ta liczba ma postać dwa do potęgi trzydziestej piątej odjąć trzy do potęgi dwudziestej ósmej. My chcemy pokazać w zadaniu, że liczba a jest wielokrotnością liczby siedem. Tak? Jest wielokrotnością liczby siedem. Zobacz, to, że mnożę tutaj przez jakąś liczbę całkowitą k, to właśnie będzie oznaczało, że cała liczba jest wielokrotnością liczby siedem. K należy do zbioru liczb całkowitych. Skoro tak, to mnożąc liczbę całkowitą przez siódemkę, a siódemka też jest liczbą całkowitą, zwróć uwagę, że liczba a będzie liczbą całkowitą, nie? Więc dopiszmy tutaj, że a również należy do zbioru liczb całkowitych. No i teraz jak przedstawić daną liczbę, tą liczbę w postaci wielokrotności liczby siedem? Na pewno nie chodzi o to w tym zadaniu, abyśmy teraz wyznaczali taką potęgę. Nie jest, nie jesteśmy w stanie tego zrobić chyba nawet przy, przy pomocy kalkulatora, tak samo tutaj. My musimy tak naprawdę liczbę dwa do potęgi trzydziestej piątej odjąć trzy do potęgi dwudziestej ósmej przedstawić w postaci czynnikowej, korzystając ze wzorów skróconego mnożenia, które znajdziesz w tablicach maturalnych. Konkretniej mówiąc, chodzi dokładnie o ten wzór. A do potęgi n minus b do potęgi n. To się równa i tutaj rozbijamy liczbę na takie dwa nawiasy, no na postać czynnikową. Natomiast jak to przedstawić, jak to zrobić, szczegółowo pokażę w odcinku bonusowym.